Proszę pana, zauważyłem ten schemat właściwie, wie pan co, właściwie to żona, dzięki żonie. Otóż e, kilka lat temu, nie wiem, z sześć siedem lat temu, moja żona, bo ja powiedziałem tak, ja mówię, słuchaj Kasiu, ja mam takie jakieś dziwne, dziwne rzeczy, bo tak, jak znajduję trupy, to w krótkim okresie jeden po drugim. Potem jest niedługi czas przerwy i ponownie. Ja mówię, tak by to falowało. Kiedyś jadąc samochodem z żoną, żona mówi, akurat była pełnia i akurat znalazłem dzień wcześniej zwłoki. A ona mówi, słuchaj, a weź sobie tak popatrz i porównaj to z kalendarzem księżycowym, w jakiej fazie był księżyc, wszystkie twoje ciała. I wie pan, no wszystkich nie byłem w stanie, ale jakiś tam odsetek wziąłem tych spraw i okazało się, że wszystkie sprawy, które wyjaśniałem, to było między, między pierwszą kwadrą a pełnią lub pierwszą kwadrą a drugą kwadrą. Od drugiej kwadry ponów miałem najmniej zna-, z-, znalezień. Wie pan, e, jest to chyba faktem. Księżyc im bliżej pełni i jeszcze trochę po pełni, bo jeszcze ta część księżyca świeci. E, wtedy, kiedy świeci księżyc, wtedy mi jest lepiej wykonać wizję. Nigdy logicznie bym tak nie pomyślał, że coś takiego ma z sobą jakiś związek, a, a ma. Bardzo to jest dla mnie zagadkowe i tajemnicze, nie umiem tego wytłumaczyć, ale na pewno to ma związek. Ja panu powiem, to jest dziwne. No bo tak, światło, które widzimy, które płynie z księżyca na Ziemię i de facto oś-, oświetla Ziemię w nocy w jakiś sposób, nazywa się to albedo, czyli odbite światło od księżyca. E, ale to tak jakby jakaś magia była. No jeżeli ja mam tę wizję, proszę pana, powiem tak, krótko a zwięźle. Odbite, tak jak odbicie w lustrze. To zbyt skomplikowane, żebym to na ten temat się rozwodził, mówił długo. Ale powiem tak, mi się coraz bardziej wydaje, że my żyjemy między dwoma światami takimi samymi odbitymi w lustrze, odbitym w lustrze.
Kiedyś miałem taki sen z moim już nieżyjącym ojcem. Ja opowiadałem ten sen chyba u was. Jak schodziłem taką dolinką, w taką dolinkę, żeby wejść znów na wzgórze. Tam się spotkałem z nieżyjącym swoim ojcem, coś mu tłumaczyłem. Jak schodziłem z tej górki znów w tą dolinkę i zacząłem wchodzić na tą górkę, z której przyszedłem, była pełnia księżyca w tym śnie. A jak się odwróciłem, czy tam ojciec jeszcze na tej górce siedzi, to on siedział, jak się odwróciłem, ale spostrzegłem, że tam też jest pełnia księżyca. I chwilę przed obudzeniem pomyślałem w tym śnie, jak to? To to się odbija w lustrze, która jest rzeczywistość, a która nie. A to było jak odbicie. To samo. Dwa księżyce w pełni. Nie znam tego, nie wiem, nie znam tajemnicy istnienia bytu naszego, e, tego, co może być dalej. I jest to wielką zagadką, ale nie lekceważyłbym jej. E, coraz bardziej jestem przekonany, że... Znaczy może inaczej. Kiedyś ktoś powiedział, że ciemność to żadna energia, więc ciemność nie istnieje. Ciemność to innymi słowy brak światła. Światło jest energią. E, a ciemność nie jest żadną energią. Ciemność jest brakiem światła. Więc no, odbicie światła słonecznego od księżyca i padanie tego światła na ziemię, no jest coś w tym magicznego. Działa to na pewno na naszą psychikę. Wydaje mi się, że nie tylko na naszą psychikę. Przecież e, e, stara prawda e, różnych działkowców, ogrodników, e, rolników, e, oni pewne rośliny wiosną tylko w pełni sadzą albo poza pełnią. I okazuje się, że to się sprawdza. No ma też to na rośliny magiczny związek, ale też uważam na zachowanie zwierząt, na, na pewno na nasze zachowanie, tylko my to kompletnie nie zwracamy uwagi. Mi się wydaje, że żyjemy tak szybko w tempie, że my nawet nie, chyba że nam ten księżyc sam w oczy wskoczy, bo, bo po prostu my nawet nie zauważamy, kiedy jest księżyc, kiedy go nie ma, pęd i to wszystko. W dużych miastach są tak oświetlone nocą, że prawie tego księżyca nie widać. Więc ja myślę, Ja myślę, że na pewno księżyc ma na, nasz ba- na nas bardzo duży wpływ, na naszą e, wrażliwość, na naszą psychikę. I ja sądzę, że Pełnia jest na pewno... E, wtedy wszyscy my mamy większą siłę twórczą. Pełnia jest czymś bardzo wspomagającym nas. Każdy, wiele ludzi mówi, że w pełni czuje się rozdrażniony. Jak jest pełnia, czuje się niespokojny, rozdrażniony, niektórzy spać nie mogą. Tak, bo to jest ten napływ energii. Większy. To ich może rozdrażniać, jeżeli nie umieją tej energii rozładować. Ale to, to światło pełni nadaje nam energii.
Myśli pan, że ludzie byli na Księżycu?
Ostatnio o tym z sąsiadem rozmawiałem. Powiem tak. Życzyłbym sobie, żeby to była prawda. Ale nie pasują mi pewne rzeczy. Ogólnie lot na Księżyc, lądowanie na Księżycu to były, zacznijmy od sfery ekonomicznej, potworne pieniądze. To, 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 to był wielomiliardowy wydatek dla Stanów Zjednoczonych, jeden lot na Księżyc. To naprawdę była wyprawa bardzo kosztowna. Tych lotów było kilka. Więc yy, dużo zastanawiam się. Na przykład Apollo trzynaście. Kiedy Apollo trzynaście startował, to ciekawostka była, że coraz mniejsze zainteresowanie wzbudzało to u ludzi, ponieważ loty na Księżyc zaczęły być czymś naturalnym i przestały ciekawić ludzi. Niektóre stacje telewizyjne nie chciały nawet tego relacjonować. Wtedy, żeby uatrakcyjnić program, stała się katastrofa. Też bardzo dziwna. Wybuch w tym baniaku w Apollo trzynaście, no i potem ten spartański powrót ich na Ziemię. Bardzo niewiarygodne, jak na czasy tamtej technologii, komputeryzacji i innych rzeczy. Wiele rzeczy, na przykład start lądownika. Ja wiele razy oglądałem start lądownika z Księżyca na, do rakiety. No, no nie pasuje mi to. Ja, ja powiem tak, no trochę, trochę wątpię w to, że ludzie byli na Księżycu. Przykro mi to mówić, ale osobiście w to wątpię.
A jeżeli byli, to dlaczego od pięćdziesięciu lat nie prowadzi?
No właśnie. No właśnie, byli.
I dlaczego więcej nie byli? Chociaż technologia, chociaż promy budujemy. No właśnie, to jest zagadkowe. Ja nie chcę, bo ja się na tym nie znam, więc ja nie chcę rozważać kwestii, kwestii pod tytułem właśnie siły, nie siły, bo ja się po prostu na tym nie znam, ale pewne rzeczy nie pasują mi. To właśnie, co pan wspomniał, dlaczego wtedy tak cyklicznie jedna po drugiej wyprawa była na ten księżyc, natomiast potem przez tak długi okres czasu nikt na księżyc nie poleciał. Druga rzecz jest taka, że proszę zwrócić uwagę, w tamtym okresie technologia naprawdę raczkowała jeszcze. To, co jest teraz, a to, co było, to słuchajcie, to teraz to można, jeżeli wtedy potrafiliśmy polecieć na Księżyc, to teraz można było kosmiczny autokar zbudować i naprawdę wycieczki powinny sobie tam jeździć i zwiedzać Księżyc. No bo to przez tyle lat technologicznie jak poszło do przodu, jednak nawet nie skonstruowano rakiety, która by powieliła to. Taki po tylu latach, o! Mało tego, jaką sensację możemy... Lecimy po tylu latach w to samo miejsce, gdzie Armstrong postawił pierwszą stopę. I mało tego, będą tam jego ślady niezatarte są. Jakoś tak nikt się nie spieszy na ten księżyc. Może czas go zdobyć. <laughs> Inne pytanie. Po upływie lat, które przeżyłem, ja nie mam wątpliwości, że całe nasze istnienie jest jakąś formą Matrixu. Eee, to nie ulega wątpliwości. Po prostu to nasze życie to takie chwile ulotne, takie coś, czego za chwilę już nie potrafimy złapać, pamiętamy tylko o tym. I tak naprawdę e, to jest Matrix, w czym żyjemy. E, zagadka to wielka. E, ja zastanawiam się nad innym problemem, czy nasze życie nie jest fikcją. E, czy nasze istnienie nie jest fikcją. E, I proszę nie pomyśleć, że tu oszalałem albo się sam zapętliłem w jakieś swoje rozmyślania. Ja to całkiem odpowiedzialnie mówię. Być może jesteśmy tylko wyobrażeniem siebie. Mamy przyjaciela, żyje, widzimy go, podajemy mu rękę, witamy się z nim. I potem przyjaciel na przykład odbiera sobie życie. Nie ma go, jest pochowany. Dalej pozostaje w uszach, słyszymy jego głos w wyobraźni. W myślach pamiętamy jego wygląd, pewne sceny, zachowania. Potrafimy usłyszeć tak, jak mówi, jego dźwięk, ale go nie ma. Z upływem lat zastanawiamy się, czy w ogóle był, czy to nasze wyobrażenie. My też tak kiedyś przeminiemy. Też ktoś będzie nas pamiętał, potem się zatrzemy we wszystkim. Mimo że żyjemy pozornie w świecie materialnym, to Ja mam wątpliwości do tego wszystkiego. Ja nie wiem, czy my jesteśmy jakimś wymysłem, programem w kwantowym komputerze, bo też tak może być. Różnie może być. W każdym bądź razie e, na pewno nie wierzę w to, że powstaliśmy z chaosu. Że a tak się stało, przestrzeń tak niewyobrażalna, wszechświat sobie istniał i, i chwilowo powstało na parę sekund, bo w skali długości wszechświata na parę sekund powstało życie we wszechświecie na małej okruszynce. I my tu jesteśmy, pan siedzi przede mną z kamerą i gadamy o wielkości tego pokoju i nam się wydaje, że on jest ogromny. W tak przeogromnym wszechświecie. To wszystko jest jakiś matrix. Sam pan widzi. E, mi się najbardziej, wie pan, z czego chce śmiać? Że wszystko to, co technologicznie stworzyliśmy, służy nam nowemu Matrixowi. Tyle jest niewyjaśnionych rzeczy, tyle ludzie powinni, o tylu rzeczach ludzie powinni sobie zdawać sprawę i słyszeć o tym od naukowców. Pytania, czym jest wszechświat, skąd powstał, jak to jest wszystko to. Nie, my się wkręcamy w następny Matrix, na przykład polityka. Włączyć wystarczy jakiejkolwiek porze telewizor, już tam te, to na to, ten na tamtego, to, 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 śmo, tamto. I tak naprawdę jesteśmy zbici w następny Matrix. Nigdy tych polityków osobiście nie znaliśmy, a żyjemy cudzym życiem. Mamy nienawiść do ludzi, których w ogóle nie znamy. Fizycznie, nie widzieliśmy ich nigdy. Mamy swoich ulubieńców, których nigdy nie spotkamy, nie widzieliśmy, a oni są dla nas gwiazdami, bożyszczami. To też jest pewien Matrix. Proszę zwrócić uwagę, tylko moje zmysły odbierają to wszystko. One pozwalają na ten Matrix. Ja sam jestem Matrixem, Pan jest Matrixem, każdy z nas jest Matrixem. Coraz bardziej się zastanawiam, czy jesteśmy w ogóle realnie. To, że ja mam świadomość siebie i że jestem, to nie oznacza, że to jest naprawdę. Resztę zostawiam dla siebie. To jest zbyt głębokie, żebym się w tym dalej rozwodził. Powiedziałem to szczerze, tak jak myślę. Ja zadałbym bardziej skomplikowane panu pytanie. A zadał sobie pan pytanie, to dopiero kłopot dla głowy. Zadał pan sobie pytanie, czy nasz wszechświat jest wielki czy mały. I tu jest problem, bo z jakiego punktu widzenia my patrzymy na tą przestrzeń. No jeżeli jeszcze raz mówię, w tym blacie stołu, powiększonym miliardy razy, jest cały ten wszechświat, to do tego wszystkiego i wszechświata tutaj otaczającego nas, to to jest cholernie małe. A jakże przeogromne, jeżeli z tamtej perspektywy patrzymy na ten wszechświat.
To jest pytanie, czy to jest duże, czy małe. Nie odpowie pan mi i żaden naukowiec mi nie odpowie. Nikt tego nie wie. To zależy z którego punktu na to, to zależy od punktu obserwatora. A przecież ile jest istnień na samej Ziemi, ile ich było i ile ich jeszcze będzie. To są wszystko punkty odniesienia. No tak. Matrix. Wszystko ma swoją świadomość na swój sposób. Jakiś kod odczytu, ale też kod jestestwa. Jeżeli Ziemia rodzi biologiczny pokarm dla nas i dla wszystkiego, co tu żyje, no to jest matką rodzicielką. Musi mieć jakąś świadomość. Bo rodzi, daje życie. My żyjemy na niej jako niestety e, jakieś bakterie, ale żyjemy. A jeżeli żyjemy wiecznie, wiecznie, ale wieczność jest podzielona na etapy. Rodzimy się, żyjemy, umieramy. Rodzimy się, żyjemy, umieramy i każde urodzenie to jest amnezja, amnezja. Czyli śmierć, amnezja, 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 amnezja. W pewnym sensie Bóg dotrzymał słowa. Żyjecie wiecznie. Ale ja nie powiedziałem, że nie będzie ta wieczność podzielona na wieczne etapy. Wiecznie, całe życie żyjąc, obawiamy się śmierci, która jest bezdyskusyjna w każdym z istnień. Ale zarazem Bóg mówi, to nic, ja słowa dotrzymałem. Żyjecie wiecznie. Ja myślę, że nie powinniśmy tak dbać o to i się pytać, bo czasami lepiej, żeby ta nasza cała świadomość drobnych zdarzeń w życiu nie istniała nigdzie w formie zapisu. E, no, postradalibyśmy zmysł, jakbyśmy o wszystkich swoich wcieleniach wiedzieli. Ile złych, ile dobrych rzeczy. Czasami nie wybaczylibyśmy sobie za coś, ale no tak się działo. To jak pan sądzi? Mi chodzi, mi się wydaje, że tu chodzi o co innego. O, tak jak na C P N-ie, w tych wszystkich etapowych życiach zbierać punkty. Ile mamy punktów? Sumując wszystko to naraz. I iść dalej.
Zbierać doświadczenia?
Żeby przejść do wieczności prawdziwej, w której się istnieje i nie obawia śmierci, bo jest się świadomy, że żyje się wiecznie, na wieczność trzeba dojrzeć i być mądrym. Proszę sobie wyobrazić, że jako głupcy, tak jak tu na ziemi jesteśmy, jako głupcy, jako głupcy dostajemy wieczność i nieśmiertelność. No i powiedzmy, jako głupcy po stu pięćdziesięciu latach takiej wieczności znudziło nam się i rozpierdalamy się, robimy wojnę. Wojna może nie będzie wieczna, ale tysiącletnia. Skoro jesteśmy wieczni, możemy się napieprzyć tysiąc lat, nie nudzi się.
Do wieczności trzeba dojrzeć. Wieczność jest dla mądrych istot. Więc może to zbawienie to będzie reset. Już nie będziesz w swojej wieczności rodził się i umierał tysiąco, tysiąckroć. Teraz już będziesz sobie spokojnie żył. Ale twoje życie nie może być nudne. Wybierz. Chcesz ponownie żyć w nieświadomości? Ponownie się zakochać? Podobnie zdobywać coś? Podobnie starać się edukować? Podobnie potem zacząć bać się śmierci, bo jesteś coraz starszy. Podobnie jak w każdym z tych wcieleń będziesz się bał, że to już koniec, nigdy się nic więcej nie powtórzy. A ty odpowiesz, Boże, fajna ta twoja wieczność w tej mądrości. Ale ja dziękuję. Ja raz u ciebie próbowałem tej wieczności. Byłem tu, nie wiem, chyba z dziesięć tysięcy lat. Takiej nudy w życiu nie przeżyłem, jak przez te dziesięć tysięcy lat. Ja chcę się urodzić. Mogę być żebrakiem, z zezowatym okiem, ale chcę przygód przeżyć. Może jednak ktoś się we mnie zakocha. I tylko dla tych paru dni miłości. Ja chcę się urodzić i to poczuć. A co ja tutaj będę? Pod tą jabłonką czy gruszą ładną siedział. Dzień trwa tu pół tysiąca lat. Najlepsze jest południe, bo prawie pięćset lat trwa, jest cieplutko, ładnie. Błogo. Aż się nie chce tej wieczności z tych nudów. Panie Boże, idę się urodzić. Może właśnie to jest ciekawsze. My nie wiemy. Tak naprawdę człowiek najbardziej gardzi tym, co jest za łatwe, co, co jest bezproblemowe. Szybko się tym nudzi. My mamy taką naturę, że my się... O, przepraszam, muszę.